Chodzą nago, dziewczyny na Tobago, jednym gestem zaczarują cię już. <clears throat> Moment, moment, bo on mi jeszcze dźwięk, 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 raz. Aha. Wszyscy ready? Jezu, bo ja to nie sam miałem śpiewać, tylko z nimi, sorry. Raz, dwa, trzy. Mały ziemski raj, gdzie zawsze maja panny chodzą nago, dziewczyny na Tobago, jednym gestem zaczarują cię już, jak ryba w sieć plątany, choćbyś nie chciał wcale. Każdą wolną myśl bezwolnie oddasz właśnie im, no i odtąd każdy kurs prowadzić będzie do ich ust. Mały
Sargassowe mile wloką się nieznośnie dzień po dniu. Piętę masztu złapał każdy już, a wiatru ani ciut. Panna nuda z wyobraźnią znów zawarły cichy pakt. Wśród miraży złota.
zieleń palm, mały ziemski raj, gdzie zawsze maja panny chodzą nago, dziewczyny na Tobago, jednym gestem zaczarują cię już, jak ryba w sieć plątany, choćbyś nie chciał wcale. Każdą wolną myśl bezwolnie oddasz właśnie im, no i odtąd każdy kurs prowadzić będzie do ich ust.
Niech zawieje wreszcie, nim sztorm, by szybciej płynął czas.
Yo! Dawaj!
Pośród flauty roziskrzone, mokry dywan z mokrych gwiazd. Każda gwiazda śle spojrzenie ciemnych oczu z pięknych wysp. Wśród miraży złota plaża, lecz nie dziś.
Dwa, trzy! Ma